Niedawno nagrywałem film o tym, jak to Apple zostaje w tyle za konkurencją w wyścigu A I, szczególnie za Google, a tymczasem wczoraj pojawiła się informacja, niejako w uzupełnieniu do tego tematu, że Apple ogłosił, że będzie wykorzystywał A I produkcji Google'a, czyli Gemini, we własnych produktach. Jest to potwierdzenie tego, że sam Apple nie jest w stanie obecnie nic sensownego na polu A I wymyślić, więc jest zmuszony korzystać z produktów Google. Akcje Google skoczyły po tej informacji kilka procent. Na pewno dobra informacja dla Google i spółki Alphabet. Dla Apple no też o tyle, że będzie się jakoś posuwała w używaniu A I w swoich produktach. Natomiast faktem niezaprzeczalnym jest, że samo Apple nie jest obecnie zdolne, by konkurować na polu A I z konkurencją.